Mikel Arteta. Trener, który budzi różne emocje. To jest trener, którego ja osobiście bardzo cenię, ale jest to też trener, który przez wielu aż tak szanowany nie jest, bo mimo tego, że wyciągnął Arsenal z, no może nie jakiegoś gigantycznego, ale jednak dołka za Emery'ego, no to nie jest w stanie zdobyć mistrzostwa, nie jest w stanie poważnie zagrozić Manchesterowi City czy Liverpoolowi w tym sezonie. No różnie można na to patrzeć, różnie można oceniać rozwój tej drużyny. Ja tam uważam, że wygląda to całkiem nie najgorzej. Natomiast wiecie, co jest obiektywne? Liczby są obiektywne. No i Arteta, który nadal jest uważany za młodego trenera, dodajmy, ma już za sobą 200 pierwszych spotkań w roli trenera w Premier League i zaliczył w tym czasie 118 zwycięstw. I tak się składa, że w całej historii Premier League tylko Guardiola, Mourinho, Klopp i Ferguson mają lepszy bilans po pierwszych 200 spotkaniach w lidze angielskiej. Rafa Benitez, Arsene Wenger czy Pochettino, wszyscy mają na swoim koncie w historii gorszy start od Artety. Artety, który, tak jak mówię, nie dostał na pewno samograja. Od pewnego czasu kadrę ma mocną i raczej fajne pieniądze dostaje na wzmocnienia, ale to też nie jest tak, że w takiej mocnej lidze jak Premier League to wszystko robi się samo. Także, no cóż, dla mnie te liczby, te 118 zwycięstw w pierwszych 200 spotkaniach Premier League to jest bardzo, ale to bardzo dobry wynik. Wynik trochę ocierający się o wybitność wręcz. Myślę, że pokusiłbym się o takie stwierdzenie. Nie trzeba kochać, nie trzeba być wielkim fanem Artety, ale no, szacunek za jego osiągnięcia wydaje mi się, że no, <laughs> naprawdę trzeba oddać.